Zobaczymy, czy wyścig będzie w ostrym tempie przeprowadzony, czy raczej wolny, ale przekonamy się za jakieś 2 minuty. Ruszyły. Basso na czele, tam już na front przesuwa się Sakal i Sanktorina. Sakal na froncie. Sakal, on ma dyktować tutaj tempo gonitwy dla Basso. Na drugiej pozycji Sanktorina. Na trzecie miejsce przesuwa się Szamir i z tyłu galopuje Basso z Sorosem. Połowa przeciwległej prostej, na czele wciąż Sakal. Sakal na drugiej pozycji galopuje Sanktorina. Sakal, Sanktorina, Szamir, Basso i Soros. 1200 metrów do celownika z niewielką przewagą Sakal. Na drugiej pozycji galopuje Sanktorina. Na trzecim miejscu plasuje się Basso. Na czwartej pozycji Soros i na piątym miejscu Szamir. Połowa zakrętu, wciąż na czele galopuje Sakal. Sakal na drugiej pozycji Sanktorina. Sakal, Sanktorina, Basso razem z Szamirem i czwarty Soros. Szamir przesuwa się dużym kołem. Basso też chyba wyjdzie na duże koło. Słabnie nieco Sakal przy wewnętrznej. Sakal jednak wyprowadzi na prostą finiszową. Sakal. Sakal finiszuje Basso. Sakal, Basso, polem ruszył Szamir. Sakal, Basso, Szamir przy wewnętrznej Soros. Basso, Basso z Szamirem, Basso, Szamir. Basso, Szamir przy wewnętrznej Soros. Basso, Basso, Szamir, Soros. Jeszcze dzielnie broni się Sakal. Kto wygra tutaj? Idzie jak burza Soros. Soros, Soros na drugiej pozycji. Basso, Soros, Basso, Soros, Basso. Te dwa konie chyba będą walczyły o zwycięstwo. Soros przy wewnętrznej polem Basso, Soros i Basso. Basso nieznacznie przed Sorosem, czy Soros przed Basso. Soros i Basso. Na celownik wpada pierwszy jednak Soros, drugi Basso, trzeci Szamir, czwarty Sakal, piąta Sanktorina.